Dobrze.
To nagrywamy?
Tak, nagrywamy. Dzień dobry, witam Państwa na instrukcji do Flash mob. Proszę nie rozmawiać. Okej, szybciutko uczymy się pierwszego kroku, a za chwilę wytłumaczę, o co chodzi. Więc pierwszy krok to mamy, to jest podstawa. Mamy krok, krok, skok, skok. Krok, krok. I teraz ważna rzecz. Dzielimy się na cztery grupy. To jest strona bodajże, poczekajcie, ja się zastanowię. Wielka, Świętosławska, Woźna i Różany Targ bodajże. I to robimy idąc z tamtych miejsc. Czyli tam się chowamy, jak słyszymy muzykę, zaczynamy choreografię, tak? Raz, dwa, trzy, tam, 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 tam. Wiadomo, że mamy więcej do dojścia. Jeśli dojdziemy już wcześniej do tego miejsca, to robimy jakby na miejscu, czyli krok, krok, skok, skok, krok, krok. Ok, następna rzecz, jak już doszli, muzycznie to jest jasne, idziemy przód, tył, przód, tył, przód, tył. Zostańmy tak trochę, żebyśmy nie zasłaniali. O, po diagonale, ok? Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I teraz stąd mamy ręka, ręka, krat. I teraz stąd idziemy po kole według wskazówek zegara. Raz, dwa, trzy, cztery. Góra, góra, raz, raz. Raz, dwa, trzy, cztery, klin, klin, raz. Wytłumaczę, o co chodzi. I w tym momencie, jakbyśmy byli w linijce, że jest jedna grupa, stańmy w jednej grupie tu, za mną. Jakbyśmy doszli, to musimy się połączyć, tak? Czyli to trochę trwa, żeby wszyscy się połączyli. Czyli mamy stąd 7, 8. Raz, dwa, trzy, cztery, klin, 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 tararira, bum. I oczywiście jest tutaj kolejna linia i kolejna, i kolejna, i kolejna, tak? Czyli robi się wielkie, wielkie koło. A teraz mamy kolejną część po tym łączeniu się do koła. Kroki mamy tak jak na początku, czyli krok, krok, pauza, pauza. Jest zazwyczaj albo coś się dzieje. I pierwsza rzecz to mamy krok, krok, ta, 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 tak? Pokazuję bokiem. 3 i 4. I potem jest znowu krok, krok. Teraz mamy złapać, but. Tak? Czyli mamy krok, Krok, ta, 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 krok, krok, złapać tu. 7, 8. Krok, krok, ti, ti, ti. Krok, krok, bum, złapać. Krok, krok, ti, ti, ti. Krok, krok, bum, złapać. I tyle tego jest. Tak? Następna rzecz. Pokażmy przodem. To jest. Nie załamywać. Krok, krok, dół, góra. Krok, krok, znamy skok, skok. I znowu. Krok, krok, dół, góra, krok, krok, skok, skok. Krok, krok, dół, góra, krok, krok, skok, skok. Ti, ti, dół, góra, ti, skok, skok. Dobra, kolejna część. Potem jakśmy zrobili, to czas na zmianę kierunku. Czyli teraz idziemy w drugą stronę, ale odbywa się to, może zostańmy w koło, żeby było jasne. Nie, tak po kolei, ok? Tak jesteśmy po kolei. Dobra, i teraz zrobiliśmy skok, skok. To jest koniec i mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak? I zmieniam, jestem na drugą stronę, tak? Z drugiej strony. Ręce idą coraz wyżej, 8 razy do góry. I teraz stąd powtarzamy to, co już znamy, czyli krok, krok, dół, góra, krok, krok. Teraz tu jest uwaga zmiana, podczas skoku zmieniamy kierunek. Skok, skok. I znowu krok, krok, dół, góra, krok, krok, zmiana kierunku. I teraz jest tylko krok, krok, jeden skok, skok, zmiana kierunku, skok, skok i krok, krok, skok, skok. I teraz stąd idziemy do przód, znaczy takie boki, tak? Jesteśmy plecami do tyłu, tak? Plecami do koła. I mamy, zrobiliśmy skok, skok, jest raz, dwa, trzy, cztery. I teraz dajemy krok do przodu w promieniach. Przód, tył, przód, tył, tak? Czyli cztery na boki. Raz, dwa, trzy, cztery i cztery. Przód, tył, przód, tył. Tak? Kolejna część, skończyliśmy, robimy frontem, żeby każdy wiedział, jaka jest choreografia. Skończyliśmy raz, dwa, trzy, cztery chyba z tyłu jesteśmy, nie? Cztery. Teraz stąd mamy i zwracamy się do środka koła każdy. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz stąd wracamy. Tak, tak są złożone ręce razem, tak? 5, 6, 7, 8. Teraz złożyć, otworzyć, zamknąć i otworzyć.
Opuścić dół, tak? I pokażę to przodem, że stąd tu złożyć, bum, bum i otworzyć, tak? Ok. Teraz stąd, jakby się opuścili w dół, idziemy znowu do góry i teraz osoby, które ustawmy się powiedzmy jeden za drugim, że pokażę, co chodzi, proszę tutaj, że ja jestem na zewnątrz koła, tak? I na zewnątrz koła stąd idę, dotykam, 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 dotykam i składam. I nerka idzie, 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 idzie. I nerka od razu, jak włożyła ręce, schodzi w dół i tu też jest kanon, kanon, kanon. I od razu do góry, do góry, do góry, do góry i w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Tak? Też kanonem. Taka fala, ok? Stąd mamy, no i teraz stąd idą ręce, taki shake, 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 shake. Coraz wyżej, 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 wyżej. Różnie machacie, machacie różne koło, tak? Ok, i teraz stąd pedałem co się dzieje. Stąd jest raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Tak, i rzucić. I teraz stąd mamy jedna, jedna, jedna. Rzucić, wskazać, otworzyć. I dwie. Dwie, dwie, dwie. Rzucić. I teraz pokazać na siebie i rzucić. Siebie, rzucić. Siebie, rzucić. I to jest koniec.
Trzy razy.
Trzy razy. 7, 8. Raz, dwa, trzy, cztery. Obrót, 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 obrót. Raz, dwa, trzy. Na cztery rzucić. 4, 5, 6, 7, 8. Jedna ręka. Raz, dwa, trzy. Rzucić. Wskazać, otworzyć. Dwie. Raz, dwa, trzy. Rzucić. Pokazać, otworzyć. Pokazać, otworzyć. Pokazać, otworzyć. I koniec rozpoczęcia.
Hey, I can be the answer. I'm ready to dance when the vamp up. And when I hit that dip, get your camera. You can see you been that bitch since the Tampa. And the DM that young sister beacon. The bitch who wants to compete and I can freak fit that pump with the peep in. You know what your bitch become when her weave in. I just wanna sip that punch with your peeps in. Sit in that lunch if you're treating. Kick it with your bitch who come from Parisian. She know where to get mine from in the season. Now she wanna lick my plum in the evening. And fit that tongue to deepen.
I guess that can't get any in. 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 I was in the 212 on the uptown A nigga, you know what's up or don't you? Word to who made ya? I'm a rude bitch nigga, what are you made up of? I'ma eat your food up, boo. I could bust your eight, I'ma do one two, fuck it, gun do. When you do make bucks, I'ma look right, nigga, bet you do want to, fuck. Fuck 'em like you do want to, come. You gated get discovered, I'm a 2-1 deuce, cock a licking in the water by the blue bayou, caught the warm goose, and you do rag too, son. Nigga, you're a Kool-Aid dude, plus your bitch might lick it. Wonder who let you come to 1-2. What you do to crew, son? Fuck are you into, huh? Niggas better ooh run run. You could get shot, homie, if you do want to. Put your guns up. Tell your crew don't front. I'm a hoodlum, nigga. You knew you were two once. Bitch, I'm about to blue up too. I'm the 1-2 day. I'm the new shit boo, young Rapunzel. Who are you, bitch? New lunch? I'ma ruin you, cunt. I'ma ruin you, cunt. I'ma ruin you, cunt. I'ma ruin you, cunt.
Ayo, ayo, I heard you riding with the same tall, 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 telling them you made some, saying you grinding, but you ain't going nowhere. No, why you procrastinating, girl, girl? You got a lot, but you just waste all using. They'll forget your name soon, name soon. And won't nobody be to blame but yourself, yeah.
What you gonna do when I appear? When I premiere? Bitch, the end of your life in air. This shit been mine, mine. What you gonna do when I appear? When I premiere? Bitch, the end of your life in air. This shit been mine, mine. This shit been mine, mine. This shit been mine, mine.